Okej, dojeżdżamy do Belgradu. Czego się człowiek nauczył podczas podróży motocyklem, że jesteś kompletnie inaczej odbierany w zależności od tego, czym jeździsz. Naprawdę natłukłem autem tysiące kilometrów. Na pewno w setkach, nie wiem dokładnie ile mogło to być. I można zjechać całą Europę, właściwie cały świat, zostając anonimowym. Nikt do ciebie nie podejdzie, nikt się ciebie o nic nie zapyta. Po prostu jesteś jednym z wielu nieinteresujących. Natomiast kiedy jedziesz motocyklem, to właściwie nie ma przystanku, żeby ktoś do ciebie nie zagadał. No szczerze mówiąc, nie wiem, czemu mnie to zaskakuje, bo doświadczam tego od dłuższego czasu. Właściwie odkąd jeżdżę motocyklem. Ale z uwagi na to, że dużo więcej kilometrów robię autem, no to reakcja ludzi jednak mnie zaskakuje. Za każdym razem. Oczywiście teraz też było tak samo, aczkolwiek miałem w tym momencie w planach lekki postój, więc nie mam z tym problemu.
Akurat tak się złożyło, że krótko przed Belgradem obok mnie <laughs> zaparkował autobus Polaków. Jakaś większa grupka wybiera się na rejs jachtami tygodniowy. Też bardzo fajna sprawa. To jest, tak jak pogadałem z nimi, to jest bardzo podobny sport do motocykla. Bo jesteś po prostu takim samotnikiem gdzieś tam, no wiadomo. Technicznie to jest kompletnie coś innego, natomiast mentalnie wyjebać w świat, gdzie kuźwa nikogo jeszcze nie było, zrobić sobie rundkę, spędzić czas w podróży, to są rzeczy, które się albo się chce i się to ma, albo się tego nie ma. To tkwi w głowie. I pod tym kątem od razu rozmowa była sensowna i łatwo mi się było dogadać z tymi ludźmi. No, ich to nie dziwiło, co prawda, i takim prawdy nie powiedziałem, jakie mam prawdziwe plany, bo boję się, żeby zaczęli mi mówić, że kuźwa, nie dasz rady, albo tam jest niebezpiecznie, albo coś tam, coś tam. A mi w tym momencie takie coś jest niepotrzebne, dlatego opowiadam wersję light. I stąd to już nikogo nie dziwi. Jak już tu dojechałem, to już do Turcji dojedziesz, nie? A to, że ty chcesz, kuźwa, jeszcze całą Turcję obskoczyć. Jeden gościu mnie trochę podbudował, powiedział, że Turcja jest bardzo przyjazna, jest wszystko ok, tam się nie ma co obawiać. No i zajebiście. Tego się trzymam. Jeżeli chodzi o koszty, no to kupiłem sobie na stacji kanapkę wegetarianę i sok pomarańczowy.
500 dinarów serbskich. Muszę zobaczyć, ile to jest na polskie. Ale chyba dużo, bo zatankowałem 10, nie, 13 litrów chyba. I zapłaciłem 2200, czyli 2200 dinarów powinno być około 70 zł. No to 500 dinarów to będzie ponad 15. Jeżeli dobrze liczę. Chyba że źle liczę, ale no coś koło tego. Także takie ceny polskie, jeżeli chodzi o kanapki. No ale powiedzmy, że obiad zaliczony. Zobaczymy, kiedy mnie złapie głód. Nasmarowałem łańcuch, zatankowałem. No i tniemy. Teraz powinien gdzieś tam z daleka być widoczny Belgrad. Tak mi się wydaje, że tu się objeżdża go dookoła.
Power China. O, Chińczycy im zbudowali tunel. No to się dzieje, panie. To oznacza, że budowanie tuneli przestaje być drogie, bo się będzie opłacało wynająć tańszych Chińczyków, więc Zachód będzie musiał obniżyć ceny. To dlatego oni dążą, do tego ewidentnie dążą, do obniżenia cen na Zachodzie. No, wielkie koncerny nie są w stanie rywalizować. Jeszcze w Unii Europejskiej nie ma problemu, ale Europa w tym momencie nie ma szans na zdobywanie nowych rynków. To jest odwrotnie, kuzwa, trzeba przepuścić chyba tych z ronda, zapomniałem. Europa nie ma szans na zdobywanie nowych rynków, bo Afryka, Azja, no wiadomo, że wybiorą Chińczyka. Dlatego Europa zaczyna się blokować, dlatego Stany Zjednoczone zaczynają się blokować, a Chińczycy mają taką liczbę firm, że to oni mogą narzucić ceny.
Ktoś mi niedawno mówił, że Chińczycy to kolos na glinianych nogach, ale chyba się z nim nie zgodzę. Chyba to jest jednak kolos. No, któregoś dnia Unia Europejska pierdolnie. Głównie przez to, że zamiast budować silną Europę, oni się kuźwa skupiają na gejach i lesbijkach. I to prowadzi donikąd. Firmy przestają się rozwijać. Innowacji jest bardzo mało. Musi być właściwie... Innowacyjność musi być finansowana, żeby w ogóle się odbywała i to jest przerażające. Tymczasem w Chinach innowacyjność daje po prostu zarobić i dlatego ludzie są innowacyjni. Na Węgrzech też był Bank of China, też mają inwestycje chińskie. Czyli Chińczycy wchodzą wszędzie, gdzie się da. I to, co chroni jeszcze Unię Europejską, to jest zestaw przepisów, które Unia narzuca. I no, tak jakby prawna blokada Chińczyków. Ale Unia Europejska nie ma przełożenia właściwie na nic poza Unią Europejską. Już każde państwo spoza Unii może robić co chce. No i widać w takim układzie Unia Europejska nie jest potrzebna nikomu. Ukraina nie musi wchodzić do Unii, Turcja tym bardziej. O kuźwa, ile was tu jest? Następny. To mi w sumie odpowiada na wiele pytań.
Chiny nie muszą być mocne wewnętrznie, wystarczy, że się rozsiądą na zewnątrz. I w momencie, kiedy Stany Zjednoczone pilnują świata militarnie, to do pewnego momentu Chińczyk wejdzie ze swoim kapitałem, ale już nie wsadzi tam wojska i to mu nie pasuje. W momencie, kiedy Stany Zjednoczone przestaną panować nad swoim kapitałem, to żołnierz chiński wejdzie wszędzie. A Chińczycy są w stanie pilnować świata. To jest niesamowite, co oni tam wyprawiają. Za 1-2 kilometra muszę gdzieś skręcić. 540. No to rozumiem, że na co? Na Belgrad? Na Nisz rozumiem, że muszę jechać. 280. Aha, tutaj. Na Nisz. No i super. To już wiem, dlaczego miałem jechać gdzieś indziej. Oni dopiero budują tą obwodnicę. A ja już się tam na nią wbiłem. Co? Nisz? Skopje. Macedonia, Nisz, kuzwa. To w ogóle nie są miejscowości, które coś mi mówią. Benzinska stanica. No i dobrze. 213, też dobrze. 213 km prosto, dobra. Było, minęło, o Ikea. Ale czas trochę pozapierdalać.
Szkoda tego Belgradu. Być może gdybym pojechał prosto, a przynajmniej zrobił tak, jak mi kazał GPS, to być może coś ciekawego by się można było zobaczyć. Dobra.